Stres od dawna jest związany z chorobami układu krążenia. Silny stres może być takim czynnikiem spustowym do wywołania zawału serca, zakrzepicy żylnej i zatoru płucnego i innych zdarzeń sercowo-naczyniowych do nagłego zgonu włącznie. Natomiast takie stresory życia codziennego kumulują się przewlekle, powodując uwalnianie hormonów stresu, które z kolei negatywnie oddziałują na nasz organizm. Zwiększają łaknienie, co powoduje, że mamy nadwagę i otyłość i to samo w sobie ma kolejne skutki zdrowotne. Również y, przyczyniają się do bezsenności, a ta z kolei poprzez deprywację snu y, powoduje, że tych hormonów stresu wydziela się jeszcze więcej i to oddziaływanie na organizm jest jeszcze silniejsze, wzajemnie się wzmacniając na wielu poziomach.